Kuba.
No. No.
Słychać? Słychać coś? Przez słuchawkę?
Siemanko, siemanko, z tej strony Maciej. Mam odblokowałem skina bananka, co jest ciekawe. O, prawie kulka mnie uderzyła. Gram na telefonie, więc może być trudniej. Gra... Nie, że na telefonie może być trudniej, tylko że lagi będą większe na pewno. Jeśli mi nic nie uderzy albo lagi nie będę miał, to może, może się uda. Ale lagi. Właśnie nie mam co zrobić, ja muszę tak grać. Więc najwyżej ta runda może nie jest dobra. Ten odcinek będzie miał tylko trzy rundy. Tą i jeszcze jedną. No, następny odcinek na pewno będzie bez lagów. Na pewno, na pewno następny spróbujemy bez lagów. Zobaczymy. No nie, widać, że mam lagi. Widać, że mam lagi. O, o, o memory. O, kurde. Pięknie. Jestem w kolejnej rundzie. Trochę lepiej. Dlatego mówię za trzy rundy, bo dwie minuty na pewno odcinek nie ma potrwać, tak samo trzy. Więc to było głupie nagrywanie wtedy tego odcinka. No, no się nie nagrywam po to, żeby po prostu nagrać łatwych trzech odcinków, tylko i tak będę musiał jeszcze jutro dwa nagrać, więc Stumble Guys to jest fajna gra. Kiedyś umiałem, mam pięćdziesiąt sześć koronek właśnie. Gramy na moim koncie, na którym miałem tą, te koronki. Miałem pięćdziesiąt cztery, ale wygrywałem dwa. Wygrałem dwa razy, raz na odcinku. Potem drugi raz bez odcinka. Nie, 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 nie grałem na odcinku. No ale chamsko.
Nie wierzę w to. Nie wierzę w to, że odpadam. Bo gdyby mnie to nie walnęło pięć tysięcy razy, to może bym... Przepraszam za reklamę. Nie będę logował się przez Facebooka. Ostatnia runda i wtedy kończymy odcinek, bo jeszcze chcę go wrzucić. Potem jeszcze kolejny nagrywać. To są problemy nagrywać te odcinki, naprawdę, bo Stumble Guys to jest fajna gierka. A chcę wam pokazać, jak, jak umiem grać. No, dostałem w ogóle tego skina właśnie dzisiaj.
Muszę do toalety.
I właśnie ten tryb był w ćwierćfinale i nie... No przecież ktoś mnie uderzył. Coś! Ktoś mnie na sto procent uderzył. Ktoś mnie na sto procent uderzył. Wiedziałem. Nie odpadnę tego. Teraz jest więcej osób. Dawaj. No. Nie w takim momencie. Gramy jeszcze jedną rundę. Za, za krótko. pięćdziesiąt klejnotków. Możecie mówić, że niepotrzebnie, ale... Dobra, ale kończymy sobie odcinek losowaniem skina. Ciekawe, co mi wydropi. Czy wydropimy z legendarnego... Nietypowe, ale i tak go nie będę zakładał. Ale tutaj będziemy mieli tego skina na przykład. Drugi, ale to pa pa.